trzydziestodwuletni pomocnik przychodzi do Lechii ze Śląska Wrocław. Mila trafił do wrocławskiego klubu w dwa tysiące ósmym roku. Od tego czasu był jednym z najważniejszych zawodników drużyny. Ekipa z pomocnikiem w składzie odnosiła wielkie sukcesy z mistrzostwem i wicemistrzostwem kraju na czele. Udało się zdobyć także Superpuchar Polski i walczyć w eliminacjach do Ligi Mistrzów i w Lidze Europy. Sebastian Mila był przez lata kapitanem wrocławskiego zespołu. Pomocnik reprezentacji Polski miał wspólnie ze swoimi kolegami ze Śląska Wrocław wylecieć na zgrupowanie do Turcji. Ostatecznie jednak nie wsiadł do samolotu. We wtorkowy wieczór działacze wrocławskiego klubu doszli bowiem do porozumienia z włodarzami Lechii Gdańsk. Zawodnik nie ukrywał, że chce zmienić barwy, by móc zakończyć karierę w swojej ukochanej Lechii. Tym bardziej, że szefowie ekipy z Wybrzeża zaproponowali mu bardzo dobre warunki. Ma się związać z gdańskim klubem długą umową. Kontrakt pozwala Sebastianowi Mili także pozostać w Lechii po zakończeniu kariery. Według naszych informacji Śląsk za doświadczonego trzydziestotrzyletniego pomocnika może otrzymać nawet półtora miliona złotych. Dodatkowo klubowa kasa wzbogaci się o pieniądze, których nie będzie trzeba wypłacać zawodnikowi, a to przecież około osiemdziesięciu tysięcy złotych miesięcznie. Sebastian Mila jest wychowankiem Bałtyku Koszalin, skąd trafił do Lechii Gdańsk. W Ekstraklasie zadebiutował w dwa tysiące drugim roku w barwach Dyskoboli Grodzisk Wielkopolski. W reprezentacji Polski natomiast rozegrał trzydzieści cztery spotkania, w których zdobył osiem goli. Pozyskanie Łukasza Wiśniewskiego to strzał w dziesiątkę. Takie wnioski można wyciągać po pierwszym występie obrońcy w barwach Śląska w Szczecinie. Wiśnia do dziesięciu punktów dołożył aż osiem asyst. Wciąż jednak koszykarz poznaje taktykę Śląska i zgrywa się z zespołem.
Proces cały czas trwa, tego się nie da zrobić w dwa dni. No, chłopacy są kilka miesięcy do przodu, także mam dużo do nadrobienia, ale staramy się, że tak powiem, ukryć ten mankament jak najbardziej można i tyle.
Trefl to ekipa, która jest często na ustach i kibiców, i komentatorów. W tym sezonie Sopocianie potrafią sensacyjnie wygrać mistrzem Polski i sensacyjnie przegrać z Beniaminkiem. Trefl przyzwyczaja, że mecze z jego udziałem mogą mieć nieobliczalny przebieg.
To jest dziwny zespół, który potrafi zdobyć w każdym spotkaniu sto punktów. Dla mnie, dla mnie mnie zadziwiają, bo jak można wygrać z Turowem i przegrać z Dąbrową. Ale zobaczymy w piątek, zobaczymy w piątek. Lepiej grają na wyjazdach, o dziwo, nie wiem, nie wiem, może, może więcej kibiców przychodzi na mecze wyjazdowe niż, niż u nich e, na mecze e, u siebie. A to jest dziwny zespół, naprawdę, bo nawet sam trener wspomina, że ciężko mu, mu zrozumieć, jak można, jak można w jednym tygodniu zgubić formę.
Piętą achillesową Trefla jest na pewno defensywa.
Moim zdaniem oni bronią tak słabo, dlatego że tyle wkładają sił w atak. No, grają bardzo szybko. Każdy z, z tych zawodników jest groźny w ataku i po prostu grają w siedmiu zawodników. To jest problem, bo jakby mieli więcej zawodników, to, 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 to mogliby grać lepszy, lepszą obronę.
Ofensywnie bardzo dobrze, w ostatnich meczach ponad sto punktów rzucają, także myślę, że jeżeli zatrzymamy Trefl dużo poniżej, to myślę, że możemy być spokojni. Tu będzie głównie odgrywa, głównym kluczem do zwycięstwa będzie obrona. Nic odkrywczego nie powiedziałem, no ale na ekipę, która rzuca ponad sto punktów, no tylko tak z nimi można wygrać.
Byli zawodnicy, pora na głos trenerski.
Może mają problem z rotacją, ale tych graczy, których mają, mają, mają ich bardzo dobrych. Także to jest bardzo doświadczony zespół, który w tamtym roku zdobył brązowy medal Mistrzostw Polski. Także bardzo, bardzo groźny zespół tutaj do nas przyjeżdża. Musimy tutaj wygrać to piątkowe spotkanie.
Mecz Śląska z Treflem w piątek o dziewiętnastej w hali Orbita. Wrocławscy piłkarze ręczni wygrali towarzyski turniej w Opatówku pod wodzą Daniela Grobelnego, zastępującego z powodu choroby szkoleniowca Piotra Przybeckiego. Śląsk w meczu półfinałowym pokonał drużynę z Piotrkowa, a następnie w finale ekipę M K S-u Kalisz.
Pojechaliśmy no, troszeczkę w osłabionym składzie, no ale jakoś starczyło nam sił zagrać te dwa mecze. Myślę, że to jest dobry prognostyk na, na ligę. Myślę, że dołączą nas chłopacy, którzy teraz mieli kontuzję i myślę, że będziemy w pełni dyspozycji na pierwszy mecz drugiej rundy.
Wczoraj wrocławianie sparowali z Górnikiem Zabrze, przegrali różnicą ośmiu bramek.
To jest ten okres, w którym troszeczkę mamy większe obciążenia. Będziemy dopiero w tym tygodniu schodzić z tego obciążenia. No, chłopacy będą pomału wracać do drużyny. Myślę, że jeszcze te dwa tygodnie do rozpoczęcia meczu z, z Kielcami będą już wszyscy w dyspozycji, będziemy mogli spokojnie walczyć o utrzymanie w tej lidze.
Mecze towarzyskie są niezbędne w przygotowaniach.
Założenia są, były proste, trzeba było poszlifować zagrywki, trzeba było ograć zawodników bardziej tych, którzy nie grali. No, zrobiliśmy to, wszystko idzie w dobrym kierunku i patrzymy perspektywą w przyszłość bardzo optymistycznie.
Szczypiorniści przyznają, że nieco już czekają na mecz otwierający drugą rundę Superligi. Do Wrocławia przyjedzie wielkie Vive Kielce.
Dobrze jest zacząć z mistrzem Polski, dobrze wejść w, w ligę. Jeśli się uda dobrze zagrać zawody, to może kolejne mecze, które są arcyważne dla nas, będą dla nas korzystne.
Wrocławianie przygotowują się nie tylko pod mecz z Vive, ale przede wszystkim pod kolejnych przeciwników.
Treningi to Po to służą właśnie, żeby cały czas podnosić swoje umiejętności, pokazywać pewne rzeczy, które, których brakuje na, na, w danym momencie. No, mamy, mamy jakieś tam problemy z powrotem do obrony, no ale myślę, że to większość zespołów takie problemy ma, każdy trenuje, każdy chce poprawić jak najszybciej swoją pozycję w tabeli, więc my też się na tym skupiamy, żeby przede wszystkim wygrywać zespołami, z którymi mamy wygrywać. Wiadomo, że nie będziemy rzucać się tutaj na Kielce czy na, na Płock, bo to jest nierealne, ale zespoły typu Głogów, Lubin, Gdańsk są w naszym zasięgu i myślę, że niedługo z tymi zespołami będziemy grali i pokażemy, że nas stać na zwycięstwo.
Pierwszy mecz Superligi w dwa tysiące piętnastym roku Śląsk rozegra u siebie siódmego lutego, podejmie Vive Targi Kielce. dwudziestodziewięcioletni Cypryjczyk świetnie radzi sobie także w tegorocznej edycji Australian Open. W środę Baghdatis pokonał Belga Davida Goffina i o jedną ósmą finału turnieju wielkoszlemowego w Melbourne będzie walczyć z Bułgarem Grigorem Dimitrowem. Sympatyczny i porywczy zarazem Cypryjczyk ma kibiców na całym świecie po tym, jak w dwa tysiące szóstym roku pokonał między innymi Rodika Ljubicicia Nalbandiana i dotarł do finału Australian Open, gdzie uległ dopiero Rogerowi Federerowi. W karierze Marcos wygrał cztery turnieje A T P, a w siedmiu był finalistą. W sierpniu dwa tysiące szóstego roku był ósmym tenisistą na świecie. Na rozkładzie ma zwycięstwa nad Rogerem Federerem, Rafą Nadalem czy trzykrotnie nad Andym Murrayem. Na początku minionego roku Baghdatis wypadł poza pierwszą setkę rankingu A T P, lecz swoją pozycję odbudowuje systematycznie, grając w challengerach. Od czerwca dwa tysiące czternastego wygrał już cztery takie turnieje w Genewie. Pokonał w finale naszego Michała Przysiężnego z Matchpointu Wrocław. Zwyżkę formy pokazał tuż przed Australian Open. Osiągnął finał zawodów w Happy Valley. Po Australian Open, w którym wciąż walczy, zamierza zdobywać punkty do rankingu A T P, między innymi w turnieju Wrocław Open. Podobnie zresztą jak Łukasz Kubot. Tenisista K K T Wrocław także dobrze spisuje się w Australian Open. Co prawda nie awansował do turnieju głównego w singlu, ale spisał się udanie w pierwszym meczu debla. Awansował bowiem do drugiej rundy turnieju. Lubinianin gra w parze z Jeremy Chardim. W pierwszym meczu polsko-francuski debel pokonał Daniele Braccialego z Włoch i Jesse Galunga z Holandii sześć do trzech, sześć do czterech.